Jeżeli jeszcze nie posiadasz takiej maszynki próżniowej w domu, to ja Ci ją dzisiaj bardzo, ale to bardzo serdecznie polecam. Do maszynki jest dodana taka ściereczka bardzo mięciutka do czyszczenia oraz worki. Takie worki też możesz osobno sobie zakupić. No to teraz pokażę Ci, jak zrobić woreczki. Po prostu ucinasz sobie worek na taką długość, jaką odpowiada Ci, bo wszystko zależy, ile chcesz produktu włożyć w ten worek, więc tak naprawdę wielkość i rozmiary zależą od Ciebie, tak? Więc jak widzisz, ja dosyć spory worek sobie przygotowałam. No i teraz co? Wkładamy taki worek do tej maszyny, żeby się zassał, żeby się dobrze skleił i dzięki temu właśnie będziesz mógł czy mogła włożyć jakikolwiek do tego worka produkt, tak? Więc teraz tak jak widzicie, wkładamy tutaj worek równiutko, zamykamy maszynę. Pamiętajcie, żeby maszyna zamknęła się z jednej i z drugiej strony bardzo dobrze. No i dobra, jak już maszynka będzie dobrze zamknięta, odpalamy program na stopienie worka, żeby po prostu się ten worek dobrze zamknął. Oczywiście maszynka po skończeniu da Ci znać, że już zrobiła swoje. I teraz popatrzcie, tak będzie ładnie zlepiony woreczek i teraz nie ma opcji, żeby cokolwiek przez niego przeleciało. Dobra, ja sobie teraz zrobię więcej tych worków i pokażę Wam, jak to dalej działa. Mam tutaj mięso wołowe, które umieszczę w tym worku, ale zanim umieszczę to mięso, to co trzeba najpierw zrobić? Tak jak widzicie, musimy odwinąć troszeczkę ten worek, a tylko po to właśnie, żeby nie pobrudzić go mięsem, bo jeżeli pobrudzicie worek czymkolwiek, to wtedy maszyna może mieć problem ze sklejeniem tego worka. Okidoki, wkładamy mięso do worka i już Wam pokazuję, jak działać dalej z tą maszynką. Co teraz robimy? Odwijamy worek i teraz słuchajcie uważnie. Zawsze worek utnijcie sobie troszeczkę większy, dlatego żeby maszynka nie miała problemu z wysysaniem tego powietrza i tak dalej. Wkładamy ten worek tutaj w odpowiednie miejsce, tak jak widzicie na filmie. Zamykamy maszynkę. Pamiętajcie, żeby maszynkę zamknąć dokładnie z jednej i z drugiej strony. No i włączamy tryb wysysania powietrza. No i oczywiście jak już się to powietrze porządnie wyssa z tego worka, to maszynka samoczynnie zaklei worek. No i zobaczcie sami, maszyna ładnie wyssała powietrze z worka, automatycznie sama ten worek zamknęła. No i teraz tylko wystarczy podpisać woreczek z mięsem, kiedy był pakowany próżniowo, włożyć to mięso do zamrażalnika i spokojnie takie mięso może Wam leżeć w zamrażalniku nawet do 2 lat. I jak go wyciągniecie, to nadal będzie świeże i dobre. I co mi się podoba, to to, że mięso nie obchodzi tym takim lodem.
No dobra, a co z warzywami i owocami? No już Ci pokazuję. Bierzemy sobie warzywa, wkładamy do worka. Worek z warzywami przykładamy do maszyny. No i oczywiście ustawiamy tryb delikatny. I to samo robimy w przypadku owoców. Dlaczego? Dlatego, że warzywa i owoce mają w sobie więcej po prostu wody, tak? I z chwilą, gdybyście ustawili na ten wyższy tryb, no to podczas wysysania powietrza również wysysalibyście z nich sok, a tego byście nie chcieli. Jeżeli chodzi o suszonki, takie jak na przykład suszone jabłka i tak dalej, również ustawiacie w trybie delikatnym, żeby ich po prostu nie połamać. O to w tym chodzi. Także pamiętajcie o tym. No i tak to będzie wyglądało. Maszyna sama zamknęła woreczek. No i tak przygotowane warzywa, zamknięte próżniowo, możecie przechowywać w zamrażalniku przez kilka lat. Popatrzcie, tutaj mam przygotowane zamrożone już buraki. I co? Jak będę chciała, to je po prostu odmrożę, użyję na jakąś surówkę lub zupę. Możecie również próżniowo pakować rybę albo owoce morza. Opcji jest naprawdę tysiące, także naprawdę serdecznie Wam tą maszynkę polecam, bo nie jest droga. I pewnie zapytacie się mnie, gdzie kupić taką maszynkę. Prosta sprawa, odpalacie internet, Amazon i voilà. Tak będzie wyglądało opakowanie z tej maszynki. Dużymi literami macie napisaną firmę. W środku, w pudełku jeszcze macie rozszerzoną instrukcję obsługi. Także serdecznie Wam polecam, bo warto. Do usłyszenia. Pa!